Ona nie ma, nie ma, nie ma matka.
Z tej strony Korczanek siedemdziesiąt trzy. Dzisiaj jest ze mną mój młodszy braciszek, który niestety... No dobra, pokażę jego twarz, jak dobijecie pięć łapek w górę i będzie wszystko ładnie, nie? No powiedz coś.
Cześć.
<laughs> Zatrzymasz? Tylko paluszkami nie zasłaniaj, tak?
Nie. Oglądasz króliczki.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tutaj.
Tutaj damy samicy.
Uuu, o, samiec skacze. Przesuń się, przesuń się.
Damy samcowi teraz.
I samiczką.
Czego? No,
Teraz nalejemy królikom wody.
Dlaczego nie słuchasz koleżanki? Bo ja nie lubię.
Nie, samiec ma.
Dlaczego? Bo ona nie ma scyzora.
I teraz dwóm samiczkom. Jedna z nich będzie dzisiaj sprzedana.
A pani ma?
Francuski baron srokac czarny. Yy. Chodź, potrzymaj.
Pięć łapek w górę.
Pięć łapek w górę, nie?
Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
I ile ma być łapek w górę?
Pięć.
<laughs> Tak?
A jak chcecie, to może być dziesięć.
Tak? A ile ma być subskrypcji? sto. <laughs>
<laughs>
To jest samica, ładnie wszystko jest. Teraz przesadzimy, mm, chwilkę przesadzimy y, tego samca tutaj do klatki, a te dwie samice tutaj. Ponieważ widzę, że samiec przeskakuje do samicy i y, na razie młodych nie chce. Dobrze, już przesadziliśmy. Dobrze, już, no to do kolejnego odcinka, siemaneczko i cześć. Pokaż łapkę. Ile ma być łapek? Pokaż tak.